Men simply don't think. It's about this that I want to talk with you. Why do you work? Why do you get up in the morning? 19 out of 20 had no idea. If you ask them, they'll say, well, everyone goes to work in the morning, and that's the reason they do it, because everyone else is doing it. Now let's get back to our definition of success. Who succeeds? The only person who succeeds is the person who is progressively realizing a worthy ideal.
Mówisz o mnie pseudoraper, jednak dalej bujam się na pochybel skurwysynom. Chcecie to disujcie mnie, może na pudelka wskoczysz, chociaż fame i lajki nie zabrania przecież duma, bo ktoś lepszym uważa się. Ej, co robię źle, ale przecież jestem dobrym kotem. W tym samym podziemiu co inni, a dla innych kurwa no name. Zastanów się dobrze, co dla ciebie dobre, po pierwsze, po drugie, po trzecie, po czwarte. Rap, to rap grał czy życia, to wszystko na poważnie. Więc wreszcie skumaj błaźnie bazę, że dalej jestem tutaj. Nie ukrywam się chuj wie gdzie, tylko ciągle rymem spluwam. Taka moja spluwa, rym to nabój, celuje w głowę trutnia strzał prosto w sedno. Słowa uraziły dumę MC durnia. Ha! Ha! Ej, mam do ciebie jedno proste, zasadnicze pytanie, więc odpowiedz mi na nie, ej.
No właśnie. Kim ty w ogóle, kurwa, jesteś, pajacu?
Zmartwychwstałem, powstałem, nigdzie nie zamierzam odejść. Od dawna w tym podziemiu, choć nie czuję się tu Bogiem. Jak to niektórzy, którzy ogłosili swoje fobie, to nie progres, jednak strzał samoczynny prosto w mordę. Nie ma co unikać porażek, trzeba uznać słabszą formę. Nie wywyższać się od innych, bo to nie czarny protest. To proste realia, prosty przykład, gdy uderza do głowy palma, wielki gwiazdor z podziemia, który uważa się za perpana. Niezła jazda, kręcę beczkę, mam w naturze to wpisane. W moich wersach sama braga, kładę leszczy po to grane. Moje proste zdanie, nigdy nie zmienię swego stylu. Coś się nie podoba, to zdisuj, jednak to ty będziesz stał z tyłu. Skurwysynu!